Siema, witam, dzień dobry. Odcineczek z Daily nagrywany w tym samym dniu, który jest publikowany, bym powiedział, że bezpośrednio przed. Witam wszystkich bardzo serdecznie, Genshinek, Genshinek i co? Mam parę rzeczy do zrobienia, dobra. A przede wszystkim chciałem dzisiaj znowu pogadać, <laughs> no niesłychane. Niesłychane rzeczy. Wróciłem z Wrocławia, jestem w domu, dlatego ten materiał nie miałem czasu, żeby go przygotować. Bo jeszcze ogarniałem rzeczy na studia, po odcinku będę musiał jeszcze, jak go już wrzucę, będę musiał jeszcze kupić książkę, bo się okazało, że nie mogę jej wypożyczyć. A nie jestem przekonany do czytania e-booków w trasie. Znaczy, ja w trasie to ja mogę głupoty poprzeglądać, a nie czytać e-booka. <laughs> Niestety nie mam tej umiejętności do czytania w trasie. No i co? Aparacik eventowy zszedł, nowy event, jest nowa faza banerowa. I muszę przyznać, że wszystko mi ucieka. <laughs> Jak na razie wszystko mi ucieka. Nie jestem z tego szczególnie zadowolony. Ale najwyraźniej tak musi być. Że te 5 minut na pogadanie mam i przy robieniu daily. Taka najwyższa efektywność to jest dla mnie. Nie będę ukrywał. Ja sobie gierkę ściszę. Zaraz spojrzałem sobie na OBS i chyba mam troszeczkę gierkę za głośno, w sensie dźwięki. Muzyka jest dobrze, ale przeciwnicy mogą być za głośno. Znaczy ataki. I dzisiaj taki temat z miniaturki, już zaraz powiem, o co chodzi. Ponieważ właśnie byłem na wyjeździe. I będąc na tym wyjeździe, no <laughs> nie miałem komputera ze sobą. Mój laptop to nadaje się do odpalenia meczu w League of Legends w 40 klatkach obecnie <laughs> i do oglądania YouTube'a. Z Genshinkiem byłoby ciężko. W audio chcę. O, to ciekawe.
Paimon coming in! Paimon coming in! Is this level okay?
Dobra.
Can you hear Paimon?
Coś takiego. No i potrzebowałem robić daily. No oczywiście Genshin, jak wiadomo, jest grą single player w większości. W większości. Ale wymaga dość stabilnego połączenia, się okazuje. Bo na początku chciałem robić daily w samochodzie, czyli no w samochodzie zasięg łapie, tam LTE, czasem jest jeszcze 3G. No to łapie. No i niestety już wtedy były skoki rzędu, dostawałem 200 pingu, cofało mnie. No tam gdzieś bardziej w lesie to nie było zasięgu, to nie ma co na Genshina narzekać. Ale później, wracając, akurat już nie samochodem, tylko pociągiem, chciałem sobie w pociągu zrobić i było jeszcze gorzej, w sensie w ogóle poza stacją, nawet mając zasięg na telefonie, już pomijając to, że nie wszędzie niestety zasięg jest,
The wind knows me.
Korzystam oczywiście ze swojego internetu, bo te Wi-Fi to takie. Tam to już bym w ogóle nic nie zrobił. I było ciężko. Tak naprawdę udało mi się, bo pociąg zatrzymał się na Poznaniu na 20 minut. To miałem, że tak powiem, 20 minut na zrobienie Genshina. Co muszę myśli uporządkować. To potrafiło mnie na samej stacji z jakiegoś powodu. Nie wiem, może za dużo ludzi wysiadło, korzystało z anteny, było jakieś przeciążenie. No ale no Genshin przy pingu, który sobie na chwilę skoczy, jest agrywalny. I w ogóle nie ma czegoś takiego, żeby to, co zrobisz w grze, było przez chwilę u ciebie w pamięci i potem wysłane do serwera i zaktualizowane. Po prostu jest bezpośrednio live i nie da się...
Into the wind.
What? Ciekawe. I nie da się w Genshina praktycznie na telefonie grać. W sensie w Genshina na telefonie można sobie pograć w domu, w szkole. Nie wiem, no w tramwaju to ciężko, bo trzeba siedzieć, a w tramwaju to miejsca siedzące raczej są Matko.
Brings a smile to my face. Time to go.
Kazuha dobrze to podsumował. To ciężko, no i Genshin jest teoretycznie grą mobilną. O, tutaj mam telefon, biorę sobie z nim gdzieś jadę. Ale praktycznie to ty musisz być w miejscu z bardzo dobrym zasięgiem, bo inaczej to lipa.
Step right up.
Naprawdę z Genshinem i jego wymogami odnośnie jakości połączenia jest źle. I ja się dziwię z tego, bo to jest gra wypuszczona chyba na rynek chiński, no jest z Chin w końcu, nie? A rynek mobilny w Chinach, no przecież to jest główny priorytet na to jest. No i mnie, szczerze powiem, taki stan rzeczy, jaki wymaganie dobrego połączenia jest absurdalny. Bo jeszcze to nie jest tak, że my w Polsce mamy zły internet. Naprawdę. Są kraje w Europie, już nie mówię gdzieś Ameryka Południowa czy inne, ale w naszej Europie nawet nasz sąsiad w niektórych regionach, które nie są najbliższe stolicy, naprawdę tam jest o wiele gorszy internet i o wiele ciężej jest z niego korzystać. A nadal u nas, gdzie jak nie ma sieci LTE, to jest sieć 3G jeszcze, to Genshin już się z tym nie lubi.
Czy ja na linii mam... Tak, siata z pieniędzmi. Także to jest taka moja jedna z obserwacji, że trochę ciężko w Genshina pograć na telefonie, ze względu na połączenie internetowe. A druga rzecz, no ja przepraszam, mój telefon, może nie jest to najnowszy iPhone 15 Pro Max, może jest to telefon na Androidzie, ale tutaj idąc, trzymając W i szukając na telefonie programu, który pokazuje mi statystyki. I uwaga, moment techniczny, także Snapdragon 855 Plus, 8 GB RAMu, układ graficzny Adreno 640. No to ogólnie rzecz biorąc, z tego co wiem, to nie są to najmniejsze wartości, jakie mają telefony i telefony zazwyczaj są nawet o wiele słabsze. Nowe telefony, nie? Więc, a Genshinek to potrafi sobie przycinać. Więc wymagania odnośnie urządzenia, na którym się gra, też są dość wysokie, bo ja już o wysokich ustawieniach to ja mogę sobie zapomnieć w ogóle. Ale naprawdę ciężko jest.
And now I'll make it all disappear.
Aha! I to mi nie zalicza taka skrzynka? Ale heca.
Just kidding.
Ale heca. Ta skrzynka nie zalicza się do daily. No. Także... A telefon jest obciążony bardzo podczas grania w Genshina, nie? Ci, którzy grają, to wiedzą, że no raczej trzeba robić przerwy, bo telefon się bardzo mocno potrafi grzać na Genshinie. A no i potrafi się grzać to jedno, a druga rzecz jest taka, że
Guess this'll go into my magic pocket.
jak już się grzeje, to też zużywa dużo energii, zużywa dużo energii, to się bardzo szybko rozładowuje i sesja na zrobienie daily oraz wydanie resinu na moim telefonie zabiera od 10 do 15% baterii. To jest, nie wiem, no 15 minut gry, 20. To szczerze mówiąc, no i przy tym nagrzewa telefon, więc no nie zaleca się go ładować w tym czasie, a najlepiej w ogóle chwilę odczekać. No to szczerze mówiąc, jest to gra zastosowana do rynku mobilnego, którą można grać w telefonie, ale jakby jej budowa, już nie mówiąc o pamięci, bo pamięci to tam raczej ma się dużo, jak ktoś ma mało pamięci, to nie trzeba było oszczędzać na pamięci. <laughs> Moja opinia. Taka, niektórzy się z nią mogą nie zgodzić na przykład.
No i szczerze mówiąc, jest to z mojej perspektywy bardzo takie nie na miejscu może. Spróbuję tak już określić sensownie. Takie nie na miejscu, takie oderwane od rzeczywistości? Bo z jednej strony Genshin mobilny, tutaj wiele rzeczy na komputerze nie działa tak, albo jest właśnie widać, że to jest przystosowane do wersji mobilnej.
I won't hold you back. Much.
Na przykład sterowanie jakoś tak dziwnie zrobione, tak jak normalnie w grach się nie dzieje. A ta gra na telefonie to tak...
Teamwork is Transfiguration!
no tak sobie działa, nie?
Cryo incarnate!
No to to są moje doświadczenia. Może ktoś gra więcej na telefonie. Może i tak, o sterowanie to się nie będę wypowiadał, ponieważ ja na telefonie grać nie potrafię. Ale słyszałem, że pływa się bardzo ciężko i też ja musiałem, bo robiłem sobie daily robiłem jako event quest. Po prostu sobie poskipowałem. I bardzo oporne było to sterowanie, nie? Ale to może tylko moja perspektywa, w sensie może jak ktoś jest takim graczem mobilnym, nowym, bo ja nie jestem.
Take your truth!
Ja to gry mobilne to kojarzę z przesuwania palcem. <laughs> Będąc całkowicie szczerym. I co? No to taka moja opinia. Także Genshin jako gra na telefon jest bardzo, bym powiedział, średnio przygotowana, żeby na telefonie w nią grać. I jak na to, że jest już tak długo na rynku, to moim zdaniem mogliby coś z nią zrobić, żeby było troszeczkę lepiej. I w ogóle bardzo dużo mu zbiłem. Gdzie on jest? Tam jest. Aha, nie można go bić. No to szkoda. Ale muzyczka fajna. Jeszcze nauczyłem, żeby tu z Zhonglim grać, bo inaczej jest trochę ciężko.
All hail! Access denied.
I jak mam jeszcze trochę czasu, no już 11 minut trwa film. Mam nadzieję, że głośność wszystkim jest dobra.
My will and
I chyba bitrate'u nie zmieniłem. Oh no. Mam nadzieję, że teraz mi się przypomniało. Bo miałem niski bitrate, bo coś tam potrzebowałem mieć niższy.
Transfigure.
I tylko jakość zmieniłem. Mam nadzieję, że jest to poprawione. Jak nie, to przepraszam? No już teraz czasu nie cofnę.
Way out of practice.
Wow, co? A nie miałem shielda?
Ciekawy przeciwnik.
Going in! Take your true form by ordinance divine.
Dobra. W sumie sobie jeszcze chyba na jutro nagram film. Jak widzę po tym, jak to czasem wygląda.
My will and
To jeszcze mając chwilę tutaj na tym bossie, to już go dokończę i dokończę odcinek w ten sposób. Chciałem się odnieść do komentarzy. Być może część osób, która widziała odcinek, to akurat też będzie tutaj.
take your true.
Chodzi mi o komentarze pod Spiral Abyssem, który robiłem na tym koncie, czyli na koncie, gdzie nie mam dwóch hydro zbudowanych. To jedna rzecz. Ja na tym koncie tak gram sobie, żeby mieć wiszowanie. I naprawdę, dopóki nie nagrywałem daily, to ja tu wchodziłem zrobić daily, w sensie te genshinowe, czasem wydać resiny, tak 4 dni w tygodniu i wyjść. I ewentualnie jak jest last day eventu, to go sobie poskipować. Teraz jak robię daily, to trochę częściej gram, ale nadal poza odcinkami nie za dużo, bardzo, bardzo sporadycznie. I przez to nie jestem przystosowany do tych postaci. I na przykład na Ganyu, na której używałem bardzo mało aimshotów, ja mam bardzo duży skill issue. I ja nie używałem tych aimshotów nie dlatego, że nie wiem, że powinienem ich używać, tylko nie, że mi się nie chciało, tylko ja ich nie używałem, ponieważ <laughs> wiedziałem, że jak nie będę próbował je trafić, to w międzyczasie z E, czy z bursta, czy z czegokolwiek innego, dobrze położonego, zadam o wiele więcej obrażeń, <laughs> ponieważ te obrażenia będą trafiać. A jak ja bym rzucał aimshoty, które by sobie po prostu przelatywały przez tą arenę i nie używał w międzyczasie, nie patrzył na cooldown E w międzyczasie, czy nie puszczał burstów, to by to wyszło znacznie gorzej. <laughs> Także jeśli o to chodzi, to to w ten sposób u mnie działa. Dlatego nie aimshotowałem. I co? Taki oto odcineczek dzisiaj w środę nagrany, żeby nie było. Jest 17:05. Także pozostaje mi sprawdzić, czy z dźwiękiem nie ma przegięcia <laughs> na nagraniu. Jak jest przegięcie, to my bad, ale muszę, kurde, se to przegięcie naprostować. I być może się spóźnię z filmem przez to. A jeżeli wszystko jest ok, no to właśnie ten odcinek widzieliście i wleciał najprawdopodobniej na czas. Ja dziękuję za oglądanie, życzę miłego dnia, wieczoru, nocy i na razie, hejpa, cześć! A i w Genshinie nie działają skróty klawiszowe i muszę z OBS-a wyjść. Teraz Ganyu jest sfrizowana i kliknąć zatrzymaj nagranie. Hejo!